Cześć, całkiem niedawno firma Nikon opublikowała informację o wprowadzeniu na rynek nowego obiektywu, teoretycznie nowej wersji obiektywu 24-70 f2.8, natomiast moim zdaniem jest to zupełnie nowy obiektyw. Ponieważ zmiany są bardzo duże, to stwierdziłem, że warto jest porozmawiać o tym obiektywie. Oczywiście w tej chwili ten obiektyw jeszcze nie jest dostępny. Na razie można go zamówić przed sprzedaży, ale specyfikacja jest znana i jego konstrukcja i parametry podawane przez firmę Nikon są znane. Zacznijmy od porównania specyfikacji starej wersji 24-70 f2.8 S i nowej wersji 24-70 f2.8 S2. Znaczy, stara wersja to może nie do końca prawda, bo to jest wersja aktualnie sprzedawana, aktualnie dostępna na rynku. Natomiast nowa wersja dopiero będzie dostępna. Popatrzmy na podstawowe parametry, takie, które znajdziemy po prostu na stronie Nikona. Zakres ogniskowych jest taki sam. I tu jest 24-70, i tu jest 24-70. Jasność maksymalna w obu przypadkach jest identyczna f2.8. Maksymalna wartość przysłony, jaką można ustawić, to jest w obu przypadkach f22. Natomiast wyraźne różnice zaczynają się już od konstrukcji optycznej. W dotychczas sprzedawanej wersji w obiektywie mamy 17 elementów optycznych podzielonych na 15 grup, w tym dwie soczewki ze szkła o bardzo niskiej dyspersji, opisywane przez Nikona jako Extra Low Dispersion, i 4 soczewki asferyczne. To jest w starej konstrukcji. I tu, co ciekawe, nowa konstrukcja została mocno uproszczona. Zamiast 17 soczewek mamy 14 soczewek i zamiast 15 grup mamy 10 grup. Nadal mamy dwie soczewki ze szkła o bardzo niskiej dyspersji, natomiast mamy o jedną mniej, bo 3 soczewki asferyczne. No i to już daje trochę do myślenia, bo obiektyw trochę się zmienił. Zmieniła się konstrukcja optyczna, ta konstrukcja optyczna została uproszczona, a jednocześnie zyskaliśmy wewnętrzną zmianę ogniskowej. To jest niezwykłe, naprawdę niezwykłe. Ale patrzmy dalej. Minimalna odległość, na którą można ustawić ostrość, w przypadku dotychczasowego obiektywu to jest 38 cm, w przypadku nowej wersji ta odległość jest zmienna w zależności od ogniskowej. Przy 24 mm jest to 24 cm, natomiast przy 70 mm jest to 33 cm.
Niemniej jednak maksymalna skala odwzorowania poprawiła się, bo w dotychczasowym obiektywie było to 0,22 razy, czyli mniej więcej 1/5, natomiast w nowym obiektywie to jest 0,32 razy, czyli mniej więcej 1/3. No to jest bardzo ładna poprawa, jeżeli chodzi o możliwość fotografowania czy filmowania małych obiektów. Zmieniła się też przysłona. W dotychczasowej wersji przysłona miała 9 listków i była opisywana jako okrągła. W nowej wersji jest tych listków przysłony już 11. No i nadal przysłona jest opisywana jako okrągła. Zmiana liczby listków przysłony z 9 na 11 no, pozwala mieć nadzieję, że rozmycie tła będzie jeszcze ładniejsze w tym nowym obiektywie niż w starym. No ale zobaczymy, przekonamy się, jak obiektyw wreszcie trafi w ręce fotografów i filmowców. To, co wielu osób powinno ucieszyć, to jest zmiana rozmiaru filtra. W obecnej wersji obiektyw akceptuje filtry o średnicy 82 mm, natomiast w nowej wersji średnica filtra została zmniejszona do 77 mm. Wydawałoby się, że to niewielka różnica, ale jak popatrzymy na pieniądze, które trzeba wydać na dobrej klasy obiektywy, przepraszam, nie obiektywy, tylko filtry, no to ta różnica już jest widoczna, dlatego że przykładowo filtr o zmiennej gęstości o średnicy 82 mm dobrej klasy to będzie koszt rzędu 850 zł, natomiast ten sam filtr tej samej firmy, tej samej klasy w rozmiarze 77 mm to będzie jakieś 750 zł, czyli około 100, może trochę więcej złotych taniej. Oczywiście przy jednym filtrze nie ma to żadnego znaczenia, natomiast jeżeli tych filtrów mamy całą torbę, no bo stosujemy filtry i o zmiennej gęstości, i efektowe, i filtry polaryzacyjne, i jeszcze inne filtry, no to zaczyna ta różnica rosnąć i w przypadku takiego dużego, rozbudowanego zestawu filtrów może sięgnąć nawet 1000 zł. Teraz, jeżeli chodzi o wymiary, to tutaj nie ma takiej jednoznacznej zmiany, dlatego że z jednej strony nowy obiektyw jest trochę odchudzony, to znaczy jego maksymalna średnica zmniejszyła się o 5 mm, ale z drugiej strony jego długość zwiększyła się ze 126 do 142 mm, czyli jakieś 1,6 cm obiektyw jest dłuższy, ale tu uwaga, ta różnica w długości jest zachowana w momencie, kiedy ten stary obiektyw, to znaczy ten obecnie dostępny obiektyw, jest w pozycji najkrótszej, w swojej najkrótszej pozycji. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że tu nastąpiła właśnie największa zmiana.
Stary obiektyw przy zmianie ogniskowej wydłuża się. Wysuwa się z niego tubus i cała przednia soczewka, cała przednia grupa soczewek razem z filtrami, razem z osłoną jedzie do przodu. Natomiast w nowej konstrukcji zmiana ogniskowej odbywa się w środku. Na zewnątrz nic się nie przesuwa, nic się nie wysuwa, więc długość obiektywu pozostaje taka sama, te 142 mm, niezależnie od tego, jaką ogniskową sobie ustawimy. I co ciekawe, zmieniła się również masa. No tutaj, biorąc pod uwagę, że zmniejszyła się liczba soczewek, to można się było tego spodziewać. Natomiast jest to bardzo miłe, ze względu na to, że no jak musimy nosić sprzęt przez cały dzień, to każdy gram się liczy. I tutaj mamy różnicę, obiektyw dotychczas dostępny to jest 805 gramów, natomiast w nowej wersji 675 gramów, czyli jakieś 130 gramów lżejszy jest ten nowy obiektyw. Widzimy, że zmieniła się dramatycznie liczba soczewek i liczba grup, na które te soczewki są podzielone. To zobaczmy, jak wygląda konstrukcja optyczna tych dwóch obiektywów. I tutaj po lewej stronie mamy obiektyw dostępny dotychczas, po prawej stronie nową wersję. I jak widać, nie jest to wcale zmiana kosmetyczna. To nie jest tak, że Nikon wziął stary projekt i po prostu troszeczkę tam pozmieniał krzywizny, może zmienił gdzieś szkło. Nie, to wyraźnie widać, że to jest zupełnie nowa konstrukcja. Cała optyka została przeliczona na nowo, została zaprojektowana na nowo. Przede wszystkim widzimy tutaj zmianę dosyć niezwykłą, dlatego że do tej pory rzadko, naprawdę bardzo rzadko, w roli pierwszej soczewki była stosowana soczewka asferyczna, a tutaj tymczasem Nikon zdecydował się na wykorzystanie soczewki asferycznej właśnie jako pierwszej soczewki, jak patrzymy sobie od przodu obiektywu. Widzimy, że została uproszczona konstrukcja, te soczewki troszeczkę się poprzesuwały, troszeczkę się zmieniły ich układy. Konstrukcja jest uproszczona i to jest dla mnie właśnie najbardziej ciekawa rzecz. Okazuje się nie po raz pierwszy i myślę, że nie po raz ostatni, że inżynierowie Nikona naprawdę, naprawdę są w absolutnej czołówce, jeżeli chodzi o zdolność do projektowania układów optycznych o wysokiej jakości. Zazwyczaj, jeżeli zmieniamy sposób ustawiania ogniskowej z zewnętrznego, gdzie mamy ruchomy tubus, na wewnętrzny, gdzie nic nam się nie rusza, nie przesuwa, no to raczej dokładamy soczewki, dlatego że zrobienie takiego właśnie, takiej konstrukcji, gdzie wewnątrz zmieniamy ogniskową obiektywu, jest zadaniem bardziej skomplikowanym niż zastosowanie tradycyjnej konstrukcji z wysuwanym tubusem, który nam przesuwa po prostu przednią grupę soczewek. Tymczasem tutaj inżynierowie Nikona dokonali niemożliwego.
Dali nam obiektyw, który jest fajniejszy i jednocześnie zmniejszyli liczbę soczewek, którą użyli do budowy obiektywu. Ciekaw jestem i myślę, że wszyscy są ciekawi, jak wygląda porównanie jakości optycznej, no bo konstrukcja została uproszczona. Oczywiście w tej chwili trudno jest dokonać porównania pokazując zdjęcia, no bo ten nowy obiektyw jeszcze nie jest dostępny, ale posłużmy się wykresami MTF. Tutaj mamy dwa wykresy MTF przy ogniskowej ustawionej na 24 mm. Po lewej stronie wersja obecna, po prawej stronie nowa wersja obiektywu. I co jest zdumiewające, nie tylko inżynierowie Nikona dali radę zmienić ustawianie ogniskowej z zewnętrznego, z wysuwającego się tubusa na zmianę ogniskowej wewnątrz obiektywu, ale jednocześnie nie tylko nie pogorszyli parametrów optycznych obiektywu, ale wręcz je polepszyli, poprawili. Jak tutaj widzimy przy 24 mm, po lewej stronie ta dotychczasowa wersja w najgorszym przypadku funkcja przeniesienia kontrastu spadała do nawet poniżej 50%. Tak w przypadku nowej konstrukcji ta funkcja przeniesienia kontrastu jest niewiele niżej w najgorszym przypadku niż 60%. To są jakieś już ułamki procentów. I teraz jeżeli chodzi o pozostałe wykresy, no to wyraźnie widać, że obiektyw ten nowy, pomimo tego, że jego konstrukcja została uproszczona, jeżeli chodzi o liczbę soczewek, jest jednak odrobinkę lepszy. Moim zdaniem nie zobaczymy tego na zdjęciach, nie zauważymy, bo te różnice są minimalne. Natomiast może być widoczne to, że nowy obiektyw troszeczkę lepiej będzie rysował dalej od środka kadru, bliżej krawędzi kadru, bliżej rogów kadru, bo tutaj ta różnica jednak jest widoczna. Popatrzmy sobie również na wykres MTF przy 70 mm. No i tutaj widać różnicę już całkiem sporą, gdzie przy małej gęstości par linii, no to w ogóle ten wykres się trochę wypłaszczył i poszedł odrobinkę do góry, więc tutaj na całej powierzchni kadru mamy zysk, jeżeli chodzi o jakość obrazu. Jeżeli chodzi o duże gęstości par linii, 30 par linii na milimetr, no to widać wyraźnie również poprawę, dlatego że w dotychczasowym obiektywie w przypadku rozdzielczości 30 par linii na milimetr mieliśmy spadek jakości, spadek wartości funkcji przenoszenia kontrastu, funkcji przenoszenia modulacji tak naprawdę, do nawet poniżej 50%. W nowym obiektywie jesteśmy na poziomie nie gorszym niż jakieś 63%. To robi wrażenie, naprawdę. I teraz jak popatrzymy sobie na odległość 10 mm od środka kadru, no to widzimy, że tutaj różnica jest istotna, dlatego że z wartości około 80% wartość funkcji przenoszenia modulacji poprawiła się do wartości ponad 90%. To jest naprawdę coś niesamowitego, coś niezwykłego. Niezależnie od tego, czy nam się podoba ta zmiana w w ofercie Nikona, czy nie, no to jednak obiektywnie rzecz ujmując, trzeba naprawdę uchylić kapelusza przed inżynierami Nikona, którzy dokonali absolutnie niemożliwego. Uprościli konstrukcję obiektywu, dali nam jednocześnie wewnętrzną zmianę ogniskowej i jeszcze na dodatek poprawili jakość optyczną, przynajmniej w zakresie funkcji MTF. Jak będzie naprawdę, będziemy mogli się przekonać dopiero wtedy, kiedy ten obiektyw trafi na rynek faktycznie. Teraz pomówmy sobie, zostawmy na razie tą jakość optyczną, ze względu na to, że i tak musimy poczekać, aż obiektyw trafi w nasze ręce, żeby można było coś powiedzieć, ale popatrzmy na pewien rachunek, co się zmienia na lepsze, co może nie do końca na lepsze. Jakie są zmiany funkcjonalne? Pierwsza sprawa, wewnętrzna zmiana ogniskowej zamiast tego wysuwającego się tubusa. Dla fotografów, którzy robią tylko zdjęcia, może to nie wydawać się aż takie ważne, natomiast dla filmowców jest to sprawa absolutnie super. Dlaczego? Wysuwający się tubus powoduje takie dwa największe problemy przy filmowaniu. Problem pierwszy. Budujemy rig, na końcu obiektywu stawiamy sobie matte box i w matte boxie umieszczamy filtry. I teraz zazwyczaj budujemy to w taki sposób, że do podstawy, na której stoi korpus, mocujemy pręty i na końcu tych prętów mamy ustawiony matte box z filtrami. I teraz co się dzieje, kiedy mamy obiektyw starej konstrukcji? Ten matte box na dobrą sprawę powinniśmy przestawiać za każdym razem, kiedy zmienimy ogniskową obiektywu. Dlatego, że w jednym położeniu mamy koniec obiektywu bliżej korpusu, więc matte box powinien być też bliżej. Natomiast w innym ustawieniu koniec obiektywu nam jedzie do przodu. Więc matte box też powinien wysuwać się do przodu, a tak nie jest. No i to jest jeden problem. Drugi problem, z którym spotykamy się znacznie częściej, to jest użycie gimbala, gdzie dla jakiejś ogniskowej załóżmy, że zaczynamy nagrywanie filmu od 24 mm, dla 24 mm, czyli dla obiektywu króciutkiego, ustawiamy sobie równowagę całego zestawu aparat plus obiektyw na gimbalu. No i teraz w pewnym momencie zmieniamy ogniskową, wyjeżdża nam obiektyw, wyjeżdża nam ten tubus do przodu. Trzeba pamiętać o tym, że największe soczewki o największej średnicy, a więc również najcięższe soczewki znajdują się z przodu. Więc jeżeli ten zespół największych soczewek wyjeżdża nam do przodu, to automatycznie mocno nam zmienia położenie równowagi całego tego zestawu na gimbalu. No i tak na dobrą sprawę, przy zmianie ogniskowej to trzeba było przerwać nagrywanie, jeszcze raz uzyskać punkt równowagi na gimbalu, dopiero wrócić do nagrywania. No generalnie ciężka robota. Natomiast w nowym obiektywie, ponieważ nic nam się nie wysuwa do przodu, ten tubus się nie wysuwa, zmiana ogniskowej odbywa się na zasadzie przesuwania grup soczewek wewnątrz obiektywu i jeszcze na dodatek, tak jak Nikon to ma w swoim zwyczaju, ruch soczewek, to przesunięcie masy w jedną stronę jest kompensowane przesunięciem innej masy w inną stronę, no to na koniec okazuje się, że w tej nowej wersji ten obiektyw po prostu nie wymaga ciągłego przestawiania środka równowagi na gimbalu. Po prostu raz go ustawiamy, raz go wyważamy i możemy korzystać z dowolnej ogniskowej. To jest naprawdę świetna sprawa dla filmujących. Następna sprawa. Zmienił się sposób napędu autofokusa. Do tej pory, tak jak w większości obiektywów Nikona, był używany silnik STM, czyli silnik krokowy. I tutaj znów, już o tym mówiłem wielokrotnie, ale powtarzam jeszcze raz. Silnik krokowy Nikona to jest zupełnie inna bajka niż silnik krokowy Canona czy Sony. Dlatego, że Nikon opracował naprawdę bardzo wysokiej jakości silniki krokowe, które stosuje nawet w profesjonalnych obiektywach. Natomiast inni producenci używają silników krokowych jako najtańszych opcji do najtańszych obiektywów, więc te silniki krokowe siłą rzeczy są powolne, hałaśliwe i mało dokładne. Natomiast tutaj w tej nowej wersji obiektywu Nikon zmienił silnik krokowy, który i tak wcale nie był taki zły, na silnik, który jest określany w nomenklaturze Nikona SSVCM. SSVCM to jest Silky Swift Voice Coil Motor. Skomplikowana nazwa, ale chodzi o to, że jest to silnik, który działa na zasadzie takiej samej jak cewka głośnikowa w kolumnie głośnikowej, czyli mamy magnes, mamy cewkę, puszczamy prąd i nam w polu magnetycznym wytworzonym przez magnes generuje się pole magnetyczne wytwarzane przez cewkę, w związku z czym cewka się przesuwa. Bardzo prosta zasada działania. Niemniej jednak w ten sposób można uzyskiwać bardzo duże siły i działanie takiego silnika może być błyskawiczne, bardzo szybkie. Natomiast Silky Swift, no dobra, to jest marketing, to jest ewidentnie działanie marketingu, bo to jest, można to przetłumaczyć jako jedwabista prędkość, tak, jedwabista szybkość. No to już czysto marketing, nic w tym nie ma technicznego. Natomiast tak czy siak zastosowanie silnika SSVCM zamiast silnika krokowego, no poprawia parametry ustawiania ostrości w obiektywie. Kolejna rzecz, która robi różnicę, to jest masa. Dotychczasowa wersja to jest masa 805 gramów, nowa wersja 675 gramów, czyli mniej o 130 gramów, czyli mniej o 16% od tej obecnej wersji. Można mówić tak, no dobra, 130 gramów, przecież to co to za wartość, to nie robi różnicy, ale uwierzcie mi, jak się nosi na ramieniu torbę przez cały dzień i w tej torbie ma się sporo sprzętu, to każdy gram zaoszczędzony na którymkolwiek kawałku tego sprzętu robi różnicę na koniec dnia, gdzie czujemy to w kręgosłupie, czujemy to w mięśniach, w kościach, w nogach, we wszystkim, tak? Więc ja bym nie narzekał, te 130 gramów różnicy naprawdę potrafi robić robotę przy wielu godzinach pracy sprzętem.
Kolejna różnica, na którą niewiele osób zwraca uwagę, to jest różnica w powłokach przeciwodblaskowych. W dotychczasowej wersji są użyte dwa rodzaje powłok przeciwodblaskowych. Powłoki Arneo, czyli takie tradycyjne powłoki Nikona, wykonywane w technologii osadzania miniaturowych drobinek materiału na powierzchni soczewki, oraz druga technologia Nano Crystal Coat. Nano Crystal Coat to jest z kolei technologia, którą Nikon zaczerpnął ze swojej technologii produkcji maszyn służących do produkowania układów scalonych. Tam Nikon musiał opracować technologię, która pozwala na napylanie bardzo cieniutkich warstewek, bardzo, bardzo drobniutkich takich elementów na powierzchnię soczewki, albo też innego materiału, gdzie mówimy o rozmiarach nanometrowych. I te powłoki Nano Crystal Coat, one się charakteryzują tym, że to jest zwarta warstwa, ale ona się składa z takich drobinek o wielkości nanometrów. To już są bardzo dobre powłoki przeciwodblaskowe, które Nikon z powodzeniem stosuje od wielu lat. Natomiast w nowej wersji obiektywu te powłoki zostały zamienione na inną wersję. Nadal mamy powłoki Arneo, ale do tego zamiast Nano Crystal Coat mamy Mesoamorphous Coat, czyli powłoki mezoamorficzne. One się różnią od tych poprzednich tym, że w poprzedniej powłoce mieliśmy do czynienia z warstwą drobinek, które pochłaniały światło. Natomiast w wersji Mesoamorphous Coat mamy do czynienia z bardzo ciekawą strukturą, też opracowaną przez Nikona, gdzie napylanie drobinek materiału powoduje powstawanie pomiędzy tymi drobinkami mikroskopijnych, nawet nie mikroskopijnych, nanometrowej wielkości obszarów wypełnionych powietrzem. Jak się okazuje, ta struktura z takimi nanometrowej wielkości obszarami wypełnionymi powietrzem działa lepiej, zabezpieczając przed duszkami, flarami, niż nawet Nano Crystal Coat, czyli nowe powłoki antyrefleksyjne, które dają lepsze efekty w zwalczaniu wszelkiego rodzaju odbić, duszków czy jakichś tam flar. Jeżeli chodzi o konstrukcję optyczną, to tutaj w przypadku obecnej wersji mamy do czynienia z absolutnie tradycyjną konstrukcją, charakterystyczną dla obiektywów z tej kategorii ogniskowej i tej kategorii jakości 24-70, 2.8. No to, co widzieliśmy do tej pory, to jest tradycja. Tak, to nic tam wielkiego nie było. Natomiast nowa wersja to jest całkowicie nowa koncepcja optyczna, to jest całkowicie zmieniona architektura promieni, które wchodzą do obiektywu, jak one przechodzą przez obiektyw i jak lądują na matrycy. Ja tutaj na tym slajdzie nie zaznaczałem, co jest na czerwono, co na zielono, dlatego że jaki będzie efekt tej zmiany architektury, czy też zmiany konstrukcji optycznej obiektywu, to się przekonamy dopiero w rzeczywistości. Na razie możemy mówić o teorii, więc zobaczymy, czy ta nowa koncepcja naprawdę się będzie sprawdzała.
I teraz na koniec pomówmy sobie o pewnym, może inaczej, zróbmy pewnego rodzaju rachunek zysków i strat, no bo to nigdy nie jest tak, że wszystko jest tylko na plus. Czasami trzeba czymś zapłacić, żeby uzyskać coś ważniejszego. No i teraz jak wygląda ten rachunek zysków i strat? Otóż zobaczmy tak. Jeżeli chodzi o autofokus. W starej wersji autofokus był szybki i cichy, więc na potrzeby fotografujących był w zupełności wystarczający. Na potrzeby nagrywania filmu w większości przypadków też dawał radę, dlatego ja tutaj nie zaznaczyłem tego jakimś czerwonym kolorem, tylko po prostu kolorem neutralnym. Ten autofokus był, jest szybki i cichy. Natomiast nie ulega wątpliwości, że w nowej wersji dzięki zastosowaniu silnika SSVCM no mamy do czynienia z autofokusem, który jest po pierwsze szybszy, który jest jeszcze cichszy, dlatego że tam nie ma tego poruszania się skokowego. W przypadku silnika krokowego mamy ruch krokowy, który jednak generuje dźwięki. W przypadku silnika SSVMC mamy płynny ruch cewki, w związku z czym no, tam nie ma czegoś takiego, co mogłoby generować jakieś dźwięki. Dlatego ten silnik jest mniej, jest cichszy. Jeszcze dodatkowo, ponieważ nie ma tutaj ruchu krokowego, czyli ruszam, staję, ruszam, staję, ruszam, staję, tylko jest płynny ruch, płynne przesunięcie, to ten nowy silnik generuje mniej wibracji. Te mniej wibracji może się w pewnych warunkach przenosić na ostrzejsze zdjęcia, na lepsze nagrania, generalnie wyższą jakość materiału, który uzyskujemy przy pomocy tego obiektywu. Więc to ewidentnie jest zaleta. Natomiast nie chciałbym deprecjonować tej aktualnej wersji obiektywu, bo nadal autofokus tego obiektywu jest całkiem, całkiem fajny. Utrzymanie ostrości przy zmianie ogniskowej. To mogło być do tej pory problemem, dlatego że przy szybkiej zmianie ogniskowej trzeba pamiętać o jednej rzeczy. Otóż obiektywy, takie klasyczne obiektywy fotograficzne nie są obiektywami parfokalnymi. To oznacza, że jeżeli ustawimy ostrość na jakiś punkt przy jednej wartości ogniskowej, to nie ruszając ustawienia ostrości, ale zmieniając ogniskową, przesuwamy punkt ustawienia ostrości, czy tego chcemy, czy nie chcemy. Dlatego też za każdym razem, kiedy wykorzystujemy obiektyw z autofokusem, no to ważną rzeczą jest to, czy autofokus obiektywu jest w stanie nadążać z korygowaniem punktu ustawienia ostrości za zmianami ogniskowej. I w przypadku dotychczasowej konstrukcji mogły być z tym problemy. To można było zobaczyć na nagraniach, że jak zmieniamy ogniskową, to na chwilę tracimy ostrość i ta ostrość dopiero wraca za moment. Natomiast przy zastosowaniu tego nowego silnika SSVMC, on jest tak silny i tak szybki, że w 100% obiektyw powinien utrzymywać ustawienie ostrości przy zmianie ogniskowej.
Nawet jak szybko pokręcimy pierścieniem zmiany ogniskowej, to autofokus powinien nadążyć. Następna rzecz, którą zyskujemy. W starej wersji praca na gimbalu, jak to już sobie powiedzieliśmy, była problematyczna, ze względu na to, że przy zmianie ogniskowej zmienia się położenie środka ciężkości całego zestawu obiektyw, korpus. Natomiast w przypadku nowego obiektywu praca na gimbalu powinna być bezproblemowa. Następna rzecz to jest kwestia poręczności. I tutaj trudno jest powiedzieć w tej chwili, czy zyskujemy, czy tracimy, dlatego że z jednej strony nowy obiektyw będzie dłuższy o 1,6 cm, 16 mm, ale z drugiej strony będzie cieńszy o 5 mm. Kolejna rzecz, którą zyskujemy, na 100% zyskujemy, to jest mniejsza masa. No, zmniejszenie masy 130 gramów, jak nakładziemy do torby czy do plecaka mnóstwo sprzętu, jak na każdym oszczędzimy po parę gramów, to to już robi różnicę. Zyskujemy na kosztach filtrów, no bo mamy filtry o średnicy 77 mm zamiast 82 mm w dotychczasowym obiektywie. Jak sprawdzałem dzisiaj nawet ceny filtrów, no to okazuje się, że zwiększenie średnicy filtra z 77 mm do 82 mm powoduje wzrost kosztów filtrów o jakieś mniej więcej 10% średnio. Natomiast w drugą stronę zmniejszenie średnicy filtra z 82 mm do 77 mm powoduje spadek czy też zmniejszenie kosztów filtrów o jakieś 9%. No ta różnica 10 a 9% wynika z tego, że tą różnicę raz dzielimy przez większą wartość, raz dzielimy przez mniejszą wartość, no bo za każdym razem liczymy w stosunku do punktu wyjścia. Czy jeżeli zmniejszamy średnicę, no to punktem wyjścia jest ta większa średnica. Jeżeli zwiększamy średnicę, no to punktem wyjścia jest ta mniejsza średnica. Stąd właśnie raz mamy 10%, raz mamy 9%. Natomiast mamy również pewne zmiany na minus. Pierwszą zmianą na minus, największą i najbardziej bolesną jest cena. To znaczy też z tą ceną to trzeba mieć na uwadze to, że mówimy o cenie w przedsprzedaży. Zanim jeszcze obiektyw wejdzie na rynek, pewnie za rok ta cena będzie już zupełnie inna. Natomiast na dzisiaj, gdyby ktoś dzisiaj chciał kupić nową wersję obiektywu, zakładając, że ona dzisiaj pojawi się na rynku, no to musiałby zapłacić 12 tysięcy złotych. To jest dużo. To jest naprawdę dużo. Dotychczasowa wersja jest do kupienia, nowa, nieużywana. W zakresie cenowym, to też dzisiaj sprawdzałem, od 8888 zł do 10 399 zł. Takie ceny znalazłem w internecie dzisiaj. Także jak widać, w najgorszym przypadku mamy tutaj różnicę pomiędzy 12 tysięcy złotych a 8900 złotych. No to jest duża różnica naprawdę. I druga rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, ale tu uwaga, to nie jest wada obiektywu produkowanego przez Nikona, tylko to jest wada technologii opartej na wykorzystaniu konstrukcji podobnej do cewki głośnikowej.
I ta sama wada występuje zarówno u Nikona, u Canona, u Sony. Jak ktoś nie wierzy, wystarczy wziąć u innych producentów instrukcję obsługi obiektywu, który też ma napęd autofokusa bazujący na konstrukcji podobnej do cewki głośnikowej i tam też znajdziemy ostrzeżenie, tak samo jak w dokumentacji Nikona, że osoby, które mają wszczepiony rozrusznik serca, nie powinny używać obiektywów z napędem autofokusa realizowanym właśnie przy pomocy silnika podobnego do cewki głośnikowej. Dlaczego? Dlatego, że mamy do czynienia z silnymi polami magnetycznymi. I teraz jeżeli trzymamy aparat z obiektywem gdzieś daleko, no to pewnie nam nic nie grozi, ale gdybyśmy, nie daj Boże, przysunęli ten aparat gdzieś do klatki piersiowej, gdzie mamy wszczepiony rozrusznik i nacisnęli spust, mogą być kłopoty. Dlatego właśnie wszyscy producenci, którzy stosują taką technologię, podają, że osoby, które mają wszczepiony rozrusznik serca albo też inne urządzenia medyczne, które mogą być wrażliwe na pola magnetyczne, nie powinny używać tego typu obiektywów. Na to trzeba zwrócić uwagę, bo można sobie zrobić krzywdę. To słuchajcie, to nie jest tak, że na 100% ktoś zaraz umrze, jak będzie używał ten obiektyw. Natomiast jest takie zagrożenie, trzeba sobie z tego zdawać sprawę i trzeba mieć to na uwadze. No dobrze. To tyle na dzisiaj przygotowałem. Szczerze mówiąc, ja jestem z jednej strony bardzo zainteresowany tym, jak ten nowy obiektyw będzie się faktycznie sprawował. Natomiast z drugiej strony chyba mnie ten wydatek 12 tysięcy złotych ominie, ze względu na to, że 24-70 2.8 to nie jest mój obszar ogniskowych i jasności. Tak? Ja zdecydowanie wolę 24-120 f4 niż 24-70 2.8. Ale to jest moje uwarunkowanie. To dotyczy mnie. Prawdopodobnie większość fotografujących czy filmujących woli jednak 24-70 f2.8. Natomiast, no cóż, nie każdy potrzebuje takiego właśnie szkła. Myślę, że to były dosyć ciekawe informacje. Nie sądzę, żebym kiedyś dostał do ręki ten nowy obiektyw, żebym się mógł nim pobawić. W związku z tym chyba na tym zakończy się mój wkład w rozważania na temat, jak zmienia się nowy obiektyw w stosunku do starego obiektywu Nikkor Z 24-70 f2.8 S versus Nikkor Z 24-70 f2.8 S2. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny raz.